Cześć, mamy dla Was przygotowany specjalny materiał o klawiaturach mechanicznych Liocat. Ale zanim przejdziemy do prezentacji produktów, mamy dla Was konkurs. Możecie wygrać klawiaturę Liocat. A żeby wygrać taką nagrodę, wystarczy zostawić łapkę w górę pod filmikiem i napisać w komentarzu, co sądzicie o klawiaturach, które przedstawimy Wam w materiale. Te dwie klawiatury różnią się tym, że ta pierwsza, dokładnie K X trzysta siedemdziesiąt pięć, posiada full R G B, czyli można w pełni cieszyć się z tych kolorów, które są na klawiaturze. Jeżeli chodzi o K X trzysta sześćdziesiąt pięć, jest to R G B, stałe kolory L E D Rainbow, które też są fajne, no ale oczywiście każdy gracz, który preferuje dla siebie te lepsze kolorki, lepszą funkcjonalność, sam może ocenić, który zestaw jest dla niego lepszy. Klawiatura K X trzysta siedemdziesiąt pięć C M Liocat to przede wszystkim dobra cena. sto czterdzieści dziewięć złotych. Myślę, że też możecie znaleźć, y, tańszą tą klawiaturę, jeżeli będą już jakieś promocje, także nie, nie warto czekać, tylko skorzystać z oferty. E, no i co ta klawiatura ma? dziesięć programów, e, przełączniki Blue, osiemdziesiąt siedem klawiszy, które możecie tutaj zobaczyć i usłyszeć. Są to klawisze, klawisze, które jak klikam, to szczerze mówiąc, e, czuję różnicę w porównaniu do mojej ostatniej klawiatury mechanicznej. E, I mimo że to nie jest, e, bardzo drogi produkt, e, jest to, uważam, że dobrze wykonana, e, wykonanej jakości klawiatura. E, przede wszystkim jak gra się w gry, jest duża wygoda. Mm, te kolory, które myślę, że wszystkich interesują, Full R G B, też, e, dają same plusy. Można zmieniać tryby tej klawiatury w postaci tego, jak, e, klawiatura świeci, czy, czy jak właśnie widzicie, to wszystko się zmienia. E, no i mo-, co ciekawe, możecie też sobie zmienić ostrość, e, koloru, czy, czy mocniejszy ten kolor jest, czy słabszy. To w zależności od waszych preferencji, e, tak to wygląda. Mm, model K X trzysta sześćdziesiąt pięć, ten model słabszy, jest delikatnie tańszy, ale ma tylko stałe kolory L E D Rainbow. Troszeczkę gorzej, no ale nie ma dużej różnicy w zależności jakie wasze preferencje są. I też zauważyłem taki fajny myk, jeżeli chodzi o tą klawiaturę, tą podstawkę, czy jak można to nazwać. Tu możecie położyć sobie telefon, położyć coś, e, ciekawego, co normalnie wam się przyda, e, przy pracy, przy komputerze czy przy graniu. No na pewno jest to taka, taki fajny bajer, który można wykorzystać. E, też pod spodem klawiatura oczywiście ma te swoje takie podnośniki. Możecie klawiaturę podnieść do góry, e, bez problemu, przesuwa się i także trzyma się na podkładce. E, tu właśnie też ta, e, podkładka nowa od Liocata P D sześćset osiemdziesiąt cztery X X X L, e, dużej długości, także możecie ją w pełni wykorzystywać i też zajrzeć na stronę liocat kropka com, sprawdzić, czy wam się będzie podobała.
No i cieszy, myślę, że taki produkt każdego gracza, jeżeli wszystko działa jak należy. I też można wkładać swoje przyciski, dokładnie puddingi, o ile wiecie co to jest, takie swoje klawisze zamieniać możecie na podstawie innych produktów. Kabel jeden przecinek osiem metra. Jest to, myślę, że wystarczająca długość, ja z tym żadnych problemów nie mam. Bardzo przyjemnie mi się korzysta z tej klawiatury, więc serdecznie Wam polecam, aby przekonać się samemu, czy będzie też dobrze leżała w Waszych dłoniach. Kończąc ten materiał, zapraszam Was do oceny i samych klawiatur oraz i tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić coś więcej, a przede wszystkim zostać na tym kanale i zostawić subskrypcję. Do zobaczenia już na kolejnym materiale.